Witajcie moi kochani, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam zaprosić na miesiąc marzec, co prawda dzisiaj 3 marca, ale troszeczkę z lekkim poślizgnięciem, ale no niestety nie nadążam, moi drodzy. No tak, takie są sytuacje losowe, ale no staram się, żeby jeszcze coś nagrać dzisiaj. Więc witam dzisiaj wagi, skorpiony i strzelce. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, bo to jest horoskop ogólny. Jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, to zapraszam na bloga Wróżka Roza, tak? Tam można się zapisać. A póki co ja bardzo dziękuję Wam serdecznie za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje i jeżeli ktoś nie zasubskrybował jeszcze mojego kanału, to bardzo gorąco zachęcam i nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowym filmie. Dobrze, nie będę przedłużać, jedźmy. Zobaczymy, co tutaj u Wagusi się będzie działo w miesiącu marcu. Dużo rozmyślania. Być może będzie dużo propozycji, dzięki którym no tak jakby narodzicie się, jeśli chodzi o finanse, na nowo. Ale też tak jakby nie odbieram tutaj tego wisielca, że będzie coś zawieszone, tylko bardziej spójrz na to z innej perspektywy, by nie dać się... No albo faktycznie może warto się zawiesić i zatrzymać, by nie zaprowadzić się tutaj, nie pozwolić, by się wprowadzić w jakiś zaułek, tak, żeby ktoś was tutaj w kozi róg po prostu nie zrobił. No, ale zobaczmy jeszcze, moi drodzy, co nam karty dopowiadające powiedzą, tak? Tu jest też dużo młodej energii. Być może z kimś będziecie współpracować, z młodszymi osobami. Tu też tak jakby narodzenie, jakaś duchowość, może pod kątem duchowym. No, ale coś ewidentnie runie, słuchajcie. No, jak grom z jasnego nieba. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Musicie to dopasować do siebie. Być może też będziecie zbyt mocno przeciążeni. No, przejdziecie przez jakąś transformację, ale to nie będzie łatwa transformacja. Być może coś będziecie zakańczać, by wejść w coś nowego, tak? Czyli tutaj taka ogromna, ogromniasta przemiana. Coś tutaj po prostu stwierdzicie, że no, od czegoś czas odejść, tak? I tutaj po prostu będziecie patrzeć z różnych perspektyw i po prostu Będziecie się zastanawiać, co tutaj zmienić, tak, by uleczyć te rany. No, kierujcie się intuicją, Królowa Kielichów mówi, tak? Ciepłem, nie ego, bo tutaj też mogą górę wziąć emocje, tylko po prostu sercem, miłością, tak? Dojrzałością. I wtedy tak jakby będziecie na wygranej pozycji, tak? Bo być może tutaj no ta wieża może mówić, że jeżeli wy nie będziecie chcieli i nie przyjmiecie, nie otworzycie się na zmiany, no to po prostu los za was zadecyduje, tak? Ale no tu po prostu no, czas na zmiany, trzeba się na te zmiany otworzyć i kierujcie się intuicją, kierujcie się swoim wnętrzem, wtedy będziecie na wygranej pozycji. Tak uważam, po prostu uleczycie to swoje ja po prostu, tak? Nie będziecie patrzeć z pozycji ego, tylko właśnie z pozycji duszy i no i jakąś tutaj przeżyjecie, no coś jakieś może być, jakieś rozczarowanie, ale no zmiana, zmiana. Dobra, zobaczmy w uczuciach, drogie Wagusie, co tutaj się będzie działo. No, uważam, że tutaj trafiacie na jakąś osobę, która będzie za wszelką cenę próbowała Was oczarować. Ojej, i to może być toksyczna osoba. Słuchajcie, dużo ognia, dużo takiej ognistej energii, ale też no tak jakby nie wiem, czy ta osoba jest uzależniona, może ta osoba <clears throat> zmienia osoby, no ludzi po prostu jak rękawiczki. No a wy w oczach tej osoby no błyszczycie, ewidentnie tutaj błyszczycie i za wszelką cenę ta osoba będzie próbowała was tutaj zdobyć, tak? No ale zobaczymy, co tutaj karty dopowiadające powiedzą, tak? Osoba, która będzie dużo mówić, dużo mówić, może to być osoba na wyższym stanowisku, dosyć przedsiębiorcza, tak? Czyli nawet może mieć rodzinę, słuchajcie, więc tutaj uważajcie, żeby nie wdepnąć po prostu w jakiś związek małżeński, tak? Że tu po prostu możecie wejść w jakiś romans i może się okazać, że ta osoba jednak ma poważny związek, tak? Małżeński, dzieci, rodzinę, dom i No i możecie stać się ofiarą takiej osoby, więc tutaj po prostu bądźcie ostrożni, tak? Bądźcie ostrożni. <clears throat> Albo może być jeszcze druga wersja, że wy po prostu przerobiliście już takie związki, takie toksyczne związki tylko na seks, na takie... I tak jakby będziecie się uleczali i macie szansę kogoś poznać, by stworzyć z tą osobą stabilny związek pod kątem materialnym, jak i uczuciowym, tak? Niemniej, no tutaj jest taka przestroga, tak? Żeby może nie od razu wchodzić, bardziej się dowiedzieć coś na temat tej osoby, zasięgnąć jakiejś tutaj wiedzy, zwrócić uwagę, tak, kto to jest, bo ta osoba dużo mówi. Ta osoba może też błyszczeć też, tak jakby, nie? Może na siebie zwracać uwagę, no w społeczeństwie zajmować wyższą pozycję, tak? No może to być też jakaś gwiazda <laughs> po prostu postrzegana gdzieś tam, nie? Więc po prostu musicie zwrócić na to uwagę, by być ostrożnym. Dobrze, zobaczmy, co w energiach ogólnych dla wagi i w zdrowiu, co to się będzie działo na marzec. No kolejny raz pokazuje się ta transformacja, tak? Czyli tutaj może też zmiany w domu, coś tutaj będzie się zmieniać. Może będziecie myśleli o zamianie mieszkania z mniejszego na większy, albo przeprowadzka do innego miasta. No coś tutaj, jakieś zmiany się szykują, no ale dociągnę jeszcze do tego klucza. No tak jak powiedziałam, no to może się wiązać z przeprowadzką, może to być, może ktoś do Was dojedzie. No jakieś tutaj są zmiany, tak? Więc albo po prostu będziecie coś, jakieś remonty robić w domu, no coś tutaj się szykuje, tak? Albo ktoś Was po prostu odwiedzi. Jeśli chodzi o Wasze zdrowie, no to tak jak powiedziałam, w domu, no nie zamykać się, tak? Wychodzić między ludzi, no bo tu też takie widzę troszeczkę lekkie stany depresyjne, więc tutaj pod tym kątem trzeba popracować, otworzyć się, niektóre stare rzeczy, przeszłość zamknąć i iść w nowe, tak? Statek mówi, idź do przodu, nie siedź w miejscu, tak? Bo tutaj jeżeli będziecie siedzieć w domu, no to będziecie czuli też czasem to osamotnienie. Wieża tu może mówić o osamotnieniu, tak? Że po prostu możecie się czuć sami, tak? Co niektóre osoby mogą wylądować też gdzieś na uczelni, tak? Bo tutaj do różnego grona przedziału wiekowego mówię do ludzi. Także tutaj <clears throat> też jakieś zmiany mogą być.
Może też być tak, że niektóre osoby mogą wylądować w sanatorium, czy nawet w szpitalu, tak? Niemniej tutaj takie bardziej wyrównanie elektrolitów, tak? Tutaj po prostu trzeba zadbać o swój układ immunologiczny. Bardzo to jest istotne i słuchajcie, poziom wody, tak? No i unikajcie też <laughs> dużej ilości alkoholu, jeżeli będziecie imprezować, drogie wagi. Dobrze, i zobaczmy teraz, co tutaj się będzie działo. Co nam powiedzą karty rady. Karty rady, waga. Karty rady, waga. Pozbądź się nieprzydatnych rzeczy. Jeśli wzbudzają Twoje wątpliwości, po prostu je wyrzuć. Oczyszczanie, widzicie? To, co niepotrzebne, trzeba po prostu wyrzucić. I druga karta rady. Słuchaj innych. No, czasem może warto się doradzić, tak? Jakiejś osoby, która Wam coś tam podpowie, doradzi. Więc no może warto na to zwrócić uwagę. Dobrze, drogie wagi, to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się filmik podobał, to oczywiście łapki w górę. Jeżeli z Wami rezonuje, to dajcie znać w komentarzu. No i jeżeli ktoś nie zasubskrybował kanału, to bardzo gorąco zachęcam. I do następnego razu. Buziaczki, pa! I zapraszam kolejny znak zodiaku. Tym razem witajcie skorpionki. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, tak? To jest horoskop ogólny. Jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, zapraszam na bloga Wróżka Roza. Jeżeli ktoś nie zasubskrybował mojego kanału, to bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka. Wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowym filmie. A póki co zobaczmy, co tutaj u Skorpiona w marcu się będzie działo. Marzec 2021, finanse. Co tu się będzie działo u Skorpiona? Pokażcie karty. A, trochę się boicie. Co wy tutaj się czegoś boicie? Boicie się o swoje bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa, jeśli chodzi o finanse, o swoją posadę. No ale tutaj uważam, że będziecie szli do przodu. Tylko musicie zachować równowagę, tak? Bo jak widzicie, ten rydwan jest. I tu po prostu trzeba Zachować tą równowagę ze względu na to, że no te konie idą, rozchodzą się, tak? One sobie idą każdy w inną stronę, więc tutaj po prostu trzeba, może trzeba się zatrzymać, tak? I po prostu poobserwować pewne rzeczy, żeby nie wpaść w jakiś wir, tak? Jakiś taki dziwny wir, tylko zatrzymaj się i opanuj. Macie ogromny potencjał do działania, czyli też być może musicie uwierzyć w siebie, tak? Bo tutaj taka jest, no ten księżyc to jest dużo niedomówień, dużo takich spraw lękowych. Jak będziecie podpisywać umowę, ci co nowi będą podpisywać umowę, no to tutaj starajcie się wyjaśnić wszystko przed podpisaniem. Albo zwróćcie uwagę, jak ta umowa będzie podpisana, bo może być napisana bardzo fajnie, dużym druczkiem, a pod spodem małymi literkami jakieś dziwne kruczki po prostu, że jakieś podchwytliwe haczyki mogą być, więc tutaj po prostu na to trzeba zwrócić uwagę. No ale zobaczmy, co nam jeszcze karty dopowiadające powiedzą. Nie stosuję kart obróconych, więc odwracam je z powrotem. No słuchajcie, to jest ewidentnie wejście w coś nowego, tak? Tylko wy się boicie, że będziecie zranieni, że tutaj coś pójdzie nie tak. Ja myślę, że tym nowym uleczycie swoje stare rany. Ale jak będzie do końca, to zależy od Was. Drzewo, czyli też zwróćcie uwagę na swoje zdrowie, na swoje zdrowie psychiczne i fizyczne, tak? I wtedy będziecie mieli duże pole do popisu. Dobrze, drogie skorpiony, zobaczmy, co tutaj u Was w uczuciach. Uczucia skorpion, uczucia skorpion, uczucia skorpion. No słuchajcie, tutaj się pojawia nawet trzech panów, tak? Wy tak jakby jesteście pokłóceni z kimś i tutaj się pojawiają trzy osoby, tak? Jedna młodsza i dwóch starszych mężczyzn. No i zobaczymy, co tutaj karty doradzą, co karty dopowiadające powiedzą.
No tak jakby to Was dopadnie <laughs> niezależnie, czy Wy będziecie to wypierać, czy nie, to tak jakby musicie się zdać na los. Wy się będziecie bali wejść w jakąkolwiek relację. I tutaj po prostu karty mi pokazują, że tak jakby będziecie dużo analizować, dużo będziecie analizować, myśleć, no i macie maga. Więc też dużo, dużo tak będziecie odpływać, bujać tutaj w obłokach. Kogo wybierzecie? No nie wiem, no ale macie tutaj pole do popisu, więc wiecie, no król monet jest stabilny, ale on się nie będzie spieszał, on nie będzie wylewny w uczuciach, tak? Ten młodzieżniaszek będzie mówił o uczuciach, o takich szczerych uczuciach. Też jeżeli macie dzieci, zwróćcie uwagę, co tutaj dzieci do Was mówią, tak? No i tu ten król kielichów może uleczyć te wasze stare spory, spory nawet ze samym sobą, tak? Więc tutaj też to jest istotne. No ale to już zależy od Was, kogo wybierzecie. Będziecie mieli tutaj pole do popisu, jeśli chodzi o wybór. No i zobaczmy, co w energiach ogólnych i zdrowiu. No słuchajcie, wskazany jest ruch. Wskazany jest ewidentnie ruch, żebyście nie siedzieli jak miśki, tylko zaczęli się przemieszczać, bo jeżeli będziecie siedzieć, no to Wam się to odbije na kręgosłupie też. Zwróćcie uwagę też, no też może będziecie czytali coś, tutaj drążyli jakąś wiedzę. No tu jeszcze tak patrzę, że pod kątem rodziny też, tak jakby zwróćcie uwagę na relacje, na spotkania. Tu po prostu taką sytuację tutaj wyczuwam, tak? Wskazane są badania też pod kątem jelit, wody w organizmie, no co niektóre panie powinny też się tutaj przebadać ginekologicznie. No i słuchajcie, kręgosłup, nie dźwigajcie w tym miesiącu nic, tak? Starajcie się unikać jakichkolwiek ciężarów, czy nawet zakupy, jak będziecie robić, czy no jakieś tam by miało być przemeblowanie, to nie dźwigać, tak? Dobrze, zobaczmy, drogie skorpiony, co tutaj w miesiącu marcu, jaka karta rady dla Was. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami, tak? I zdolnościami ze światem. Widzicie? Taniec, taka luźna atmosfera, tak uwalnianie tych ciężkich emocji, tak? Czyli też takie no piękno też w tym, tak? I wtedy pojawia się światło, że te ciemne energie schodzą. Dobrze, moi kochani, zobaczmy teraz, co tutaj będzie, jeśli chodzi o kartę rady z kluczy anielskich. Wyszły dwie. Dobra, no to jak chcą się dwie pokazać, no to dlaczego nie? Bądź zadowolony ze wszystkiego, co już osiągnąłeś. I widzisz, wzbogacasz życie swoją osobą. Czyli miej świadomość, że bez względu na to, które miejsce zajmiesz, to wzbogacasz życie swoją osobą, swoje życie jak i innych, tak? Czyli jesteś osobą ważną, drogi Skorpionie, i zacznij doceniać siebie. To jest bardzo istotne, tak? To jest bardzo ważne. Dobrze, moi kochani, to by było na tyle. Słuchajcie, jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście łapki w górę. Dajcie znać w komentarzu, z kim ten film rezonuje. No i oczywiście bardzo gorąco zachęcam do subskrypcji, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił. A póki co, buziaczki, pa, do następnego razu i zapraszam kolejny znak. Witajcie, drogie strzelce. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi będzie horoskop rezonować, tak? Bo to jest horoskop ogólny. Niemniej można się zapisać na czytanie indywidualne na blogu Wróżka Roza. Ja bardzo gorąco Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje. Oczywiście gorąco zachęcam te osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, by to zrobiły. A póki co jedziemy z koksem, zobaczmy, co tutaj się będzie działo, jeśli chodzi o strzelce w finansach. Finanse, praca, finanse. Strzelec na miesiąc marzec 2021. Zobaczmy. No macie tutaj wybory, tak? Czyli tutaj dużo działania. Szybka taka energia. Może też przemieszczanie się, tak? Być może będziecie podróżować tutaj. Kierujcie się też swoją intuicją, też takim swoim wnętrzem, żeby jeżeli dostaniecie propozycję pracy, to róbcie to tak, jakbyście robili to najlepiej. Jeżeli obsługujecie klientów, to starajcie się robić to tak, żeby ten klient się czuł najważniejszy. To, co zasiejecie, będziecie zbierać efekty, czyli też trzeba się troszeczkę uzbroić w cierpliwość, tak? Niemniej plony będą zbierane, słuchajcie, no trzeba będzie na niektóre rzeczy poczekać, czyli uzbroić się w cierpliwość. Niemniej róbcie to, co Wam sprawia przyjemność, tak? Więc tutaj po prostu widzę dosyć dużo działania, takiego szybkiego działania, takiego szybkich reakcji, szybkich decyzji, tak? Czyli tutaj dużo tak się będzie u Was działo. No ale zobaczmy, co nam karty podpowiadające powiedzą. Nie bierzcie też za dużo na siebie, tak? Bo tutaj no będziecie tworzyć, będziecie płodzić, ale tak mówię, będzie to stabilność, ale chwilami będziecie walczyć sami ze sobą. Po co ja w to wszedłem, weszłam? Tak jakby może chodzi o to, że tutaj dwa wybory, może chodzi o to, żebyście nie brali zbyt dużo obowiązków. Może będzie tak, że będziecie pracować w dwóch pracach, po prostu dwie prace będziecie mieli i będziecie tym przeciążeni, tak? I po prostu, żeby mieć efekty tej pracy, to tak jakby musicie zamknąć jeden etap i dopiero wejść w drugi. Ale tutaj słuchajcie, no też u niektórych strzelcy może pojawić się no własna działalność gospodarcza też, coś, co wy będziecie tworzyć. Może to będzie też praca artystyczna, pisanie książki, coś tutaj takiego widzę. Może też być tak, że niektóre panie mogą zajść w ciążę po prostu i pójdą na zwolnienie lekarskie, tak? I też tak jakby tylko będą musiały poczekać na odpowiednie warunki, czy po prostu upewnić się, że nie zostaną zwolnione. Więc tutaj też taka sytuacja jest brana pod uwagę. No albo jak będziecie podpisywać umowy w banku też, tak? To też po prostu no może będzie tak, że kilka pożyczek, co niektóre osoby mają, no to po prostu trzeba będzie złączyć to w jedno, tak? Musicie przemyśleć, czy dacie radę. Dobrze, zobaczmy w uczuciach u strzelca. Strzelec uczucia, co tu się będzie działo? Na jakiegoś czarusia możecie tutaj trafić, słuchajcie, kogoś z przeszłości. Uważajcie, bo po prostu no, ta osoba was skrzywdziła, tak? I żeby nie było powtórki z rozrywki na nowo. Nie dajcie, nie pozwólcie sobie tutaj, żeby ta osoba na nowo wkroczyła. Wy musicie być przebiegli i nie dać się już wciągnąć w te gierki. Ta osoba będzie próbowała na siłę tutaj wam mówić, że Już będzie wszystko dobrze, żebyście im wybaczyli i tak dalej. A tu no zrobi to samo, tak? Nie spieszcie się z podejmowaniem decyzji, jeżeli no jeszcze Wam na tej osobie zależy, bo tu będzie dużo mowy właśnie o takiej stałości, o pięknym domu, o rodzinie, ale zero działania i znowu będziecie się tutaj zamartwiać i osiągniecie zwycięstwo, jeżeli zdecydujecie się, ale to będzie chwilowe zwycięstwo, za chwilę się okaże, że jest kolejny trójkąt, tak? Będziecie się dowiadywać, że no jest niefajnie, tak? Że trafiacie na coś, na kogoś, kto nie jest do końca z wami uczciwy. Tak to tutaj postrzegam, chociaż ta seria dobranych kart jest lepsza, ale mówię, ta osoba może mówić o rodzinie, ale nie będzie działać nic w tym kierunku. I tak jakby moim zdaniem uświadomicie sobie, że nie warto wchodzić w relację z tą osobą i wtedy osiągniecie zwycięstwo i będziecie świętować, tak? Bo trzy kielichy ma tak jakby dwa oblicza, tak? Czyli tutaj jest to, że świętujecie, ale może być również to, że może być trzecia osoba, tak? Czyli tutaj trójkąt po prostu, że możecie mieć konkurencję i możecie przeżyć, drogie strzelce, rozczarowanie. Dobrze, zobaczmy, co teraz się będzie działo w energiach ogólnych dla strzelca na miesiąc marzec i w zdrowiu, na co mają zwrócić uwagę. Strzelec. Marzec 2021. Strzelec. Słuchajcie, no spacery też z psiakami, może jakiś wyjazd w góry by Wam się przydał. Nie dźwigać nic, bo tutaj też kręgosłup daje się we znaki. Słuchajcie, jeżeli wyjedziecie w góry, to nie przeciążać się po prostu. Lepiej po prostu gdzieś tam delikatne do parku, gdzieś. Niektórzy mogą wyjechać do sanatorium, a niektórzy po prostu mogą wylądować w szpitalu, tak? Czyli tutaj po prostu uważajcie na siebie, bo może tutaj coś być niefajnego. Również też tak jakby wychodźcie między ludzi, jak i również w naturę. To Wam tak jakby pozwoli też wyjść ze stanów depresyjnych. Niektórzy mogą wyjechać do sanatorium, niektórzy mogą wyjechać w góry, tak jak powiedziałam, ostrożnie w tych górach, żeby się nie połamać. No i niektórzy mogą też do szpitala, czy gdzieś tam po prostu Również może być to tak odbierane, można odczytać te karty, że koniec tych blokad po prostu i można będzie spotykać się towarzysko w większym gronie. Też tak może być, ale no to różnie można te karty interpretować. Zobaczymy, co będzie, to życie nam pokaże. Dobrze, zobaczmy teraz, co nam karta rady powie dla strzelca. Wypadła mi tu, to widocznie ona się chciała pokazać. Pozwól sobie na lenistwo. Czasem dobrze jest nic nie robić. Widzicie? Czyli relaks, medytacja, coś tutaj w tym kierunku, żebyście popracowali nad sobą. Warto czasem się zatrzymać, nie biegać, że tak powiem, tylko po prostu przemyśleć pewne rzeczy. Dobra, zobaczmy druga karta rady. Odważ się zdobywać nowe doświadczenia, tak? No, strzelce lubią przygody, lubią jak dużo się dzieje, nie lubią stać w miejscu. Znam wiele strzelców i wiem, że to taki jest znak ognisty, że on lubi podróże, lubi poznawać ludzi, lubi poznawać świat ogólnie, tak? Jest otwarty na wszystko. No i raczej się niczego nie boi. To jest też fajne. Słuchajcie, to by było na tyle. Ja Wam bardzo gorąco dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się film podobał, to oczywiście zachęcam do łapek w górę. Jeżeli z Wami to rezonuje, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Jeżeli ktoś nie zasubskrybował mojego kanału, to bardzo gorąco zachęcam, słuchajcie. I nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nagranym nowym materiale. A póki co ja Wam bardzo gorąco i serdecznie dziękuję. Buziaczki, pa, do następnego razu.